Sądź mnie, Boże, i broń sprawy mojej przeciw narodowi niemiłosiernemu. Od człowieka zdradliwego i niesprawiedliwego wyrwij mnie. Bo Tyś jest Bogiem mocy mojej. Czemuś mnie odrzucił, czemu chodzę smutny z powodu ucisku nieprzyjaciela? Poślij światłość Twoją i prawdę Twoją, niech mnie one prowadzą, niech mnie przywiodą na górę Twoją świętą i do przybytków Twoich, i przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest weselem i radością moją. A będę Cię wysławiał na harfie. Boże, Boże mój. Czemu się smucisz, duszo moja, i czemu się trwożysz we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On jest zbawieniem oblicza mego i Bogiem moim.